Ja Was witam, kochani. Gdzie jestem? W mieście Świdnica. Niedaleko mojego domu, w sumie 15 km. Przyjechałam sobie na spotkanie z moją koleżanką z Facebooka. Już kiedyś widziałyśmy się. No i postanowiłyśmy znowu się spotkać. Kurczę, wszedł mi obcas. Oj, oj, oj. Muszę sobie go wykręcić. No niech to... O, już. Wszedł mi obcas <laughs> w kostkę. Póki czekam na nią, no to sobie do Was mówię. Kochani, nie wiem, czy ktoś z Was spotyka się z przyjaciółmi z Facebooka. To jest już moje kolejne spotkanie. Czy warto? No oczywiście, że warto. Jeżeli fajnie nam się nadaje z kimś, rezonujemy, fajnie nam się gada, no to wiecie, takie gadanie przez internet jest też super, nie? No bo teraz możemy się też widzieć. Ale wiecie co? Jak się na żywo spotyka i odbiera się tą energię, jak się spotyka tą energię swoją i patrzy się w czyjeś oczy i czuje się ten dotyk, ten głos i w ogóle można sobie porozmawiać, powymieniać różne tematy. To jest mega, mega, mega. Także ja Was, kochani, pozdrawiam. Życzę pięknego dnia. No zaraz pewnie ona nadejdzie. Także pogoda nam dopisuje. Miało być burzowo, no na razie nie jest. Jest przepięknie, jest gorąco. No jest to, co lubię. No właśnie czekałyśmy, odkładałyśmy to troszeczkę, bo właśnie ja lubię pogodę taką słoneczną, więc dzisiaj jest okazja. Jest mega, mega, mega ciepło. No to kochani, kto jeszcze z Was nie spotkał się z nikim, to ja zachęcam. Naprawdę jest fajnie. Bo dlaczego by nie spotykać się, skoro mamy znajomych w swoim mieście, w innym mieście, w całej Polsce nieraz takie, że kogoś gdzieś tam poznaliśmy, a Facebook daje nam takie możliwości, że można siedzieć w domu, pić swoją kawę, siedzieć w swoim ulubionym fotelu i poznać kogoś fantastycznego. No to ja Was kocham, pozdrawiam, ślę całuski i buziaczki. Pozdrawiam Was ze Świdnicy.